Iceberg want a bag, bitch.
A ja siedzę i dopieszczam bangery. Niepotrzebny inżynier ani ghostwriterzy. A takich tekstów dziennie napiszę ze cztery. To inwestycja we mnie i kwestia potrzeby. Nie zmienił mnie przemysł. Z każdej strony lecą kule, a ja stoję jak szeryf. Gdy trzeba, głośno mówię, kiedy wszyscy są niemi. Co drugi teraz atleta i raper, ale nie bierze nawet grama krytyki na klatę. I proszę mi nie mydlić oczu jakimś przekazem, bo dobrze wiem, kto pierwszy będzie chciał położyć swoją łapę na cash. Ja już znam te wasze silne charaktery. Kiedy trzeba rozmawiać, to wszyscy jesteście niemi. Gdzieś się podział mały Kobik, wrócił do podziemi, by przypomnieć sobie, jak bardzo nienawidzę tej sceny. Ja C mam to całe mordo bycie gwiazdą i nie będzie życia mi ustawiać pani Maja Staśko. Nie wycieram sobie ryja tolerancją, choć na każdym kroku ktoś tu na tym goli sianko, to moralne, no nie bardzo. Piszę, jakby jutro miało zgasnąć światło. Pora zamienić żarówkę z klatki na żyrandol. Mijam farmazony, ale nie mijam się z prawdą i przechodzę sam siebie dalej, wierzę, że siedzę i dopieszczam bangery. Niepotrzebny inżynier ani ghostwriterzy. A takich tekstów dziennie napiszę ze cztery. To inwestycja we mnie i kwestia potrzeby. Nie zmienił mnie przemysł. Z każdej strony lecą kule, a ja stoję jak szeryf. Gdy trzeba, głośno mówię, kiedy wszyscy są niemi. Przyjaciół mam niewielu, ale za to każdy solid. Latamy se gdzie chcemy, mordo, i to bez ochrony. A pieniądze z muzyki tu nigdy nie grały roli, więc proszę się ode mnie serdecznie odpierdolić. Gówno mnie obchodzi, co tam szczeka kanapowy pies. Jesteś tak chujowy, dziwko, jak reklamy C C C. Ja samemu sobie chyba musiałbym zajebać w łeb, gdyby przyszło reklamować taki szmelc. Nie obchodzi mnie, kto się bije na Fame M M A. Dobrze wiem, czym żyje sieć, ale sorry, to nie ja. A jeżeli będę chciał, to wywieszę rebel flag. Choć nie mieszkam w U S A, czuję Southside Pride. Lata temu, byku, zaczęliśmy trap w K R K. Nie było jeszcze S B Mafii ani Alcomind. A nie jednemu śmieciowi się marzyło one on one, ale to nie battle rap, we was really outside. A ja siedzę i dopieszczam bangery. Niepotrzebny inżynier ani ghostwriterzy. A takich tekstów dziennie napiszę ze cztery. To inwestycja we mnie i kwestia potrzeby. Nie zmienił mnie przemysł. Z każdej strony lecą kule, a ja stoję jak szeryf. Gdy trzeba, głośno mówię, kiedy wszyscy są niemi. A ja siedzę i dopieszczam bangery. Niepotrzebny inżynier ani ghostwriterzy. A takich tekstów dziennie napiszę ze cztery. To inwestycja we mnie i kwestia potrzeby. Nie zmienił mnie przemysł. Z każdej strony lecą kule, a ja stoję jak szeryf.
Gdy trzeba, głośno mówię, kiedy wszyscy są niemi. A i jeszcze, a propos tych strzałów w powietrze, w pierwszych latach rapowania ksywek rzuciłem więcej niż niektóre ancymony tutaj całą kadencję, więc nie próbuj mi nigdy wmawiać, że kumata jesteś. Wypierdalać, odrabiać lekcje. K O B, still wavy jak Weezy F, baby, dwa tysiące dwadzieścia trzy, B O R, jebać was kurwy, pfu.